Droga do pasażu handlowego, dworzec Poznań Główny. Proszę Państwa, jesteśmy w Poznaniu. Wychodzimy na peron z pociągu, udajemy się do tunelu. Po prostu nie chcemy iść na hol dworca głównego, tylko udać się bezpośrednio do pasażu handlowego. I tutaj mamy, wychodząc na peronie piątym, trzecim lub drugim, mamy ruchome schody w jednym kierunku na pierwsze piętro parkingu znajdującego się nad peronami. I cóż tu widzimy? Tablicę kierunkową, w którym kierunku musimy się udać, aby dotrzeć do pasażu handlowego. Ale tutaj taka moja prywatna uwaga, proszę szczególną uwagę zwrócić na wjeżdżające i wyjeżdżające z parkingu samochody. Po prostu ta widoczność nie jest tam dostateczna. Taka sama możliwość dotarcia do pasażu jest z piętra drugiego i trzeciego. Po prawej stronie te zabudowane przestrzenie, tam są klatki schodowe, którymi można również na wymienione perony zejść, czyli na peron drugi, trzeci i piąty. O, proszę, tutaj dowód, jak przed nami wjeżdża na parking samochód, więc należy się zatrzymać na rogu i spojrzeć, czy z tamtej strony nic nie wjeżdża na parking. Idziemy dalej. Drzwiami przechodzimy już do budynku pasażu handlowego. I teraz mamy wybór. Zostajemy na pierwszym piętrze pasażu albo udajemy się na parter. Aby udać się na parter, korzystamy z ruchomej drogi. Ruchomą drogą zjeżdżamy sobie na parter. I zapewniam Państwa, że tu nie będziemy się nudzić, tak jak we Wrocławiu. Mamy mnóstwo sklepów, galerii najróżniejszych, plac zabaw do dzieci, że ten czas oczekiwania na pociąg, nawet 3-4 godziny, spędzimy bardzo przyjemnie i atrakcyjnie. A nawiasem mówiąc, Poznań Główny nie jest taki zły, tylko trochę go trzeba poznać i naprawdę to jest wspaniały dworzec, dający ludziom różne możliwości. Stąd są piękne dojazdy w różne kierunki miasta. Miasto posiadające różne style architektury, posiadające różne zabytki, dwa zamki, w tym cesarski i królewski, termy maltańskie. Można pojeździć latem i zimą na nartach i sankach. Najstarsza w Polsce katedra. Tu spoczywają pierwsi władcy Polski. Kolejka Maltanka wąskotorowa, która dowozi do poznańskiego safari, nowego zoo, gdzie są przepiękne wybiegi do żyraf i słoni. Tu poznasz kuchnię całego świata, stary rynek, niepowtarzalny klimat. Sami poznaniacy, ludzie bardzo kochający swoje miasto. Miasto bardzo przyjazne do różnych kultur, narodów, wyznań. Tu można czuć się bezpiecznie. Zapraszam do mojego pięknego Poznania. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj. Koniec.